No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w pierwszym poradniku z Diablo dwa Resurrected na moim kanale i w tym poradniku, bardzo szybkim poradniku, pokażę wam, jak mieć nieskończony respec postaci. Respec, czyli reset, całkowity reset, reset atrybutów, jak i umiejętności postaci. Aby tego dokonać, musimy mieć offline postać, tak to działa tylko i wyłącznie na offline, czyli na single player, na multi to wam nie zadziała. I teraz tak, o co chodzi? Najpierw musimy wejść w launcher gry, czyli w Battle kropka net, tak? Jeżeli jesteśmy w Battle kropka necie, musimy kliknąć w koło zębate, tam w ustawienia gry i wtedy wyskakuje wam takie tutaj piękne okienko. Jak wyskakuje wam to piękno, piękne okienko, to tutaj musicie zaznaczyć dodatkowe argumen-, argumenty wiersza poleceń. Zaznaczacie, wtedy wys-, wysuwa wam się nowa linijka i w tej nowej linijce, uwaga, wpisujecie od myślnika, bez spacji, z małych liter, wszystko razem, enable respec. W ten sposób. Dobrze napisałem? Enable respec, tak. Dobrze napisane. Wtedy klikacie gotowe i voila! I już macie nieskończone respeki na postaci. Żeby tego, żeby to wam zaprezentować, tylko wyłączę tutaj oczywiście pięknego Battle kropka neta. To teraz tak, wchodzimy na naszą postać, tak, w piekło oczywiście, tutaj moja testowa postać jest specjalnie pod poradniczki. I teraz tak, jesteśmy na postaci, jak widzicie nie mam rozdanych punktów, więc rozdajmy sobie wszystko w siłę. Jak widzicie, mam wszystko rozdane w siłę, nie mogę już nic więcej rozdać. Rozdam sobie tutaj dowolne umiejętności, tak, jak widzicie tutaj wymaksowałem umiejętności zero zero. Em, jakby jeżeli chodzi o punkty, tak, nie mamy żadnych punktów do rozdania więcej. I co robimy? Przytrzymujemy lewy alt na klawiaturze, lewy alt i lewym altem klikamy w wydanie punktu atrybutu, jeden z tych czterech, bez znaczenia który. Klikamy i voila, ludziska, resetuje wam całą postać. Mogę to wam pokazać jeszcze na zręczności, dam wszystko w zręczność. Jeszcze raz rozdam punkciki elegancko, trzymam lewy alt i lewy przycisk myszy. I voila. I mamy, jak widzicie, ludziska, resecik. Tak więc mam nadzieję, że komuś tym poradnikiem pomogłem. Jest to jak najbardziej legit, bo nie, to, nie, nie, nie korzysta to z jakichś tam zewnętrznych programów i tak dalej. Jest to wszystko w launcherze. Jeżeli ktoś nie ma z tym problemu, żeby sobie właśnie, to trochę takie plagi, jakby nie patrzeć, prawda? Bardzo przyjemne, na pewno bardzo pomocne, szczególnie jeżeli ktoś chce sobie testować jakieś buildy i tak dalej, i tak dalej na offline. Tak więc cóż, ludziska, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, ludziska. Hejos!